Dla kogo to czytanie? Dla wodników. Dla wodników. To jest moje drugie podejście już do tych czytań. Niektórzy już swoje obejrzeli te pierwsze czytanie, które uważam, że troszeczkę tam mnie poniosło. One w ogóle jest tak, jakbym robiła w rzędzie i wszyscy oglądali wszystkie po kolei. Masę dygresji. Przy jednym znaku mówiłam o drugim znaku. Masę zamieszania, dlatego tutaj jest bardziej energia, może będzie bardziej taka, ściśnięta, skondensowana, bardziej ułożona w dziedziny życia, ale nadal to jest energia aktywna w dziedzinach życia. No i cóż, kochane wodniki, szanowni Państwo, energia, z jaką weszliście w październik. Energia, w jakiej teraz jesteście i będziecie funkcjonowali w październiku. Sfera życia, która będzie najbardziej aktywna. Co Wam będzie pomagało? Co pomaga w zasadzie już, tak? Szósteczka monetowa odwrócona. Co przeszkadza? Ewidentnie u wodników już na tą chwilę widać dość mocno aktywność finansowo. Zobaczmy, co odeszło do przyszłości. Ów, że odeszło przyszłości. Na ten czas, co odeszło. Dlaczego tego doświadczacie? As buławowy. Z czym świat będzie do Was przychodził? Siódemeczka buław. Wy do świata. Sprawa, którą dziedzina życia, w której będzie trzeba coś domknąć. Ewidentnie tutaj, no co by nie mówić, to już widać, że tutaj najwięcej kart jest monetowych, tak zwanie, więc to nie da się odczytać tego jako taką energię aktywności, bo energia monetowe z energii są bardzo mocne, bo to już są wydarzenia w toku, nawet jeśli nie oznaczają finansów, chociaż najczęściej realizują się w sferze bytu. Dlaczego tego doświadczacie? To tu było. Wyciągnijmy, co tutaj może Wam pomóc na tą chwilę. Wielość dobrego.
Nie czas teraz, kochani, na własne pomysły. To od razu tutaj karty pokazują. Macie szansę na to, żeby w pewien sposób zyskać, ale dając, tak? Jest jakiś ruch w sferze finansowej. Jest kwestia zmierzenia się z tym po prostu tak zwanie co nowe. Czwórka buław się zamyka i odchodzi do przeszłości, a czwórka kielichowa tak zwanie prowadzi do przyszłości. Czyli są to pewne energie zachowania, utrzymania jakiejś zmiany. Świat generalnie będzie przychodził z tym wszystkim, co jest tak zwanie tak możliwe, z pewnymi oczekiwaniami, ale one będą elastyczne. Dla Was i Wasze zadanie, co Wy na to po prostu tak zwanie, Wy staracie się też tak jakby wymyśleć albo czując jakiegoś rodzaju sprawy, okazje, czy też przeszkody i problemy, będziecie mieli na to swój po prostu pomysł. I tu ewidentnie nie ma odwróconej dziewiątki mieczy, tylko mówi, trzeba by ten pomysł tak zwanie jeszcze raz tak zwanie ułożyć. Trzeba zrezygnować i wyjść troszeczkę z tej opcji pewnego rodzaju szacowania, układania, zaglądania i brania czegoś za pewnik u kogoś, tak? Kiedy tego pewnika tutaj nie ma, tak? Możecie tylko się domyślać tego, jak ktoś zareaguje, z jaką siłą przyjdzie, tak? Czego tak naprawdę będzie tak zwanie oczekiwał, czy wymagał, tak? O. Piątka monet, załatwienie czegoś tak zwanie starego, zmiana. Jest też okazja taka kolektywna, która losowa, która pokazuje Wam i daje możliwość wygenerowania jakiejś zmiany, uczestniczenia. To jest coś nowego, ale tylko wtedy, kiedy wyłączycie swój stary sposób tak zwanie funkcjonowania. Tutaj pięknie trzeba powiedzieć, to co widzicie, to co chcecie uzyskać też, tak? A co można poleczyć? Raz, dwa, trzy, cztery miecze oddzielnie się myje i czyści. Czwórka mieczy, czyli to coś, co jest związane z uzdrowieniem. Tak, dwójka mieczy, coś widzicie, wiecie już o co chodzi i chcecie za wszelką cenę zadziałać, a tutaj ewidentnie wszystko mówi, nie działaj według tego, co znasz, co ci się też tak jakby wydaje. Wyjście w energię z królową buławową jest gotowość i przygotowanie na wszystkie możliwe tak zwane sytuacje, zwłaszcza na takie trudniejsze, zwłaszcza takie, które można odebrać jako atak, albo co najmniej wiadomo, że można dostać rykoszetem jakimś, tak? O. Za duży chaos, zamieszanie w stosunku do tego, co tu przyjdzie tak jakby od kogoś, od czegoś do was, tak? O. Sytuacja też jest jakby znana, stabilna albo taka zastana, tak? Zapiekła taka, tak? I tutaj królowa buławowa, energia z królowej buławowej, tak jakby ta gotowość tego działania wodniczego jakże też, tak? Nie sprawdzi się tak zwanie totalnie, może się nie sprawdzić, tak? O.
Oczekujecie wielości dobrego, ale i tego najgorszego i tak znowu podkręcona tak jakby stan i ta energia tej królowej buław odwróconej. Zobaczmy najsłabsze ogniwo, jaka to jest sfera życia. Piąteczka monet odwrócona. Zobaczcie, tak? Piąteczce monet odwróconej nie ma w zasadzie warunków, trzeba po prostu przeczekać, tak? Aż coś przyjdzie tak zwanie ze świata, z kolektywu, tak? Z tych energii większych, otworzy się jakaś po prostu furtka, niecierpliwość, ale też otwieranie drzwi i furtek, które potem ciężko jest bardzo mocno zamknąć, tak? Piątka monetowa to też są energie, które porusza się, chcąc ruszyć coś ze swojej strony, a nie myśląc, że może to przynieść zamieszanie tak zwanie do życia, nie tylko waszego, ale też tej drugiej strony, tak? O, albo w ogóle czegoś po prostu inaczej powiedzieć tak można by, że no zobaczmy też najmocniejszą stronę życia, najmocniejszą dziedzinę życia. Że zawsze przychodzi coś i to przychodzi z czymś po prostu dobrym, z czymś pozytywnym, wcale nie musi być w stosunku do was agresywne, nie do końca przyjazne, tak? Bo to pokazuje, że w każdych okolicznościach wszędzie można spotkać przyjaciela, coś życzliwego, że tu przyjdzie. Pod warunkiem, że wy sami nie zmieszacie, nie ruszycie. I tutaj w tej pięknej karcie w obu pokazuje, że gdzieś wchodzicie. I tutaj pięknie pokazuje, w pewnych sytuacjach życiowych i przy tej piątce nie wypada i nie można włazić i stukać, trzeba poczekać, aż tam ktoś w środku powie proszę. Piątka monet zawsze mówi o tym, żeby poczekać. Pewnie energetycznie i mając swoje zapiski cudowne o piątce monetowej odwróconej, za jakiś czas kiedyś to się przepracuje u ludzi tak, że będzie inna forma reakcji, bo my inaczej będziemy ogólnie wszyscy żyli. Natomiast tak zwanie to są też konwenanse pewne, tak? To jest tak zwanie, tutaj trzeba pobyć troszeczkę, nie robić zbyt dużego zamieszania, tak zwanie nie wychodzić, nie wyrzucać czegoś na światło dzienne, tak? Poczekać to musi po prostu w jakimś ukryciu, tak? O. Sfera życia, która wam jest w stanie pomóc i pomoże, dziewiątka kielichów. Podejść trzeba po prostu troszeczkę na lekko, towarzystwo, dostęp do sfery znajomości, tak? Dostęp do sfery innych ludzi, pomocnych ludzi, sprzyjających ludzi. Natomiast generalnie trzeba bardzo uważać też, żeby innych nie postawić w jakiejś dziwnej, niezręcznej sytuacji albo chcieć i wychodzić z tym, że oni mają z czymś się zdeklarować, mają być może zaryzykować, tak? O, tą opcję.
Przy piątce monetowej to są duże po prostu, tak to musi kolektyw coś przerobić. Ludzie, którzy uczestniczą w tym, ile oni są gotowi, tak? Ale nie należy ich popychać, tak zwanie, tylko wytłumaczyć, na czym rzecz polega. Nie spodziewajcie się tylko i wyłącznie tego wszystkiego najgorszego. Tutaj chyba chodzi o coś takiego, co już widzicie, już wiecie, czym to będzie, na coś czekacie. Zalecany jest tak jakby spokój, nadzieja i życzliwość w tych życzliwych ludzi, ale oni muszą, i to musi się zadziać jakby samo trochę. Samo, chociaż samo nic się nie dzieje, tak? O. Zobaczyć, jakich błędów nie powinniście popełnić. Trójka mieczy, znowu działanie, wycinanie, zrobienie czegoś, liczenie na jakieś specyficzne reakcje tak zwane świata. Ten człowiek jest w takim stanie, nie wolno go za bardzo ruszyć, tak? Trzeba patrzeć i szukać czegoś po prostu innego. W odpowiednim czasie on sam wyjdzie z tego stanu, sam się po prostu... Przyjdzie jakaś pomoc, tak? Jakieś wsparcie, nowe okoliczności, bym powiedziała, o. Tylko nie powinniście ich na siłę generować, bo żeby nie za szybko. Tu trzeba, wszystko musi być tak zwanie lekko, płynnie, tak? Jest to bardzo fajne perspektywy finansowe dla i sprawy, które zwłaszcza trwają długo, jeśli chodzi o wodniki, ułożenie się w czymś nowym, tak? Tylko piątka monet, czasami trzeba właśnie poczekać, przyjrzeć się i to podwójna odwrócona, tak? Kończy się pewna, jest jakaś przestrzeń kolektywna też, tak? Na wyjście pewne do świata. Nieporuszanie pewnych spraw. U was jest bardzo dużo też takiej siły sprawczej, tak? O. Powiem wam, że w sierpniu widziałam też reakcję wodnika w sprawie, której po prostu nie przemyślał, tak? I tak zwanie w towarzystwie właśnie wielu ludzi, na przykład, tutaj można ten przykład powiedzieć, poruszył temat albo sprawę, gdzie postawił kogoś wodnik w sytuacji takiej, że ta osoba nie miała po prostu jakby możliwości wycofania się, wyjścia, bo musiałaby wejść w taką opcję, albo muszę kłamać, albo nie wiem, ile prawdy mogę powiedzieć, tak? Nie patrząc na innych ludzi, na okoliczności, tak? I jeszcze obecność dziecka, tak? Które tam było. I takie wyjście, takie trzeba bardzo, tutaj ewidentnie mówi, zobacz na to, co dookoła się dzieje, poczekaj, tak? Nie, zobacz, czy to, co zrobisz, nie do końca wpłynie, że z innej strony, że coś może wyjść nie tak, o. To jest taki, kurczę, to fajny przykład, staram się go nie używać, tak? Ale to jest też taki, myślę sobie, Boże, to jest takie schematyczne też, tak bardzo, bardzo w takiej, być może ten mechanizm gdzieś tam się sprawdza, ale tutaj w tej doprowadził w zasadzie do bardzo, a jeszcze do trudniejszej sytuacji mógł doprowadzić. I to są właśnie też te piątki monet, tak? Poczekać, nie pukać, nie prowokować sytuacji, że ta druga strona będzie musiała w jakiś tam sposób zareagować, tak? Otwierać drzwi szparką, ewentualnie sprawdzić, czy tam ktoś jest, albo stuknąć i poczekać, posłuchać, tak? O, tak jak tutaj pokazuję, tak?
Postukać. Bo jest bardzo optymistycznie, tylko nie śpieszcie się i patrzcie też na innych, jakie wasze działanie będą miały na innych, bo tu ewidentnie ze świata przyjdzie chęć jakiegoś tak po prostu, jakieś takie działanie nie do końca po prostu fajne, ale też oceniające te działanie innych też, tak, za działanie czegoś, spodziewając się, że ten ktoś przyjdzie i nas jak ta powódź zaleje, tak? O. A wcale tak nie musi być. Wręcz tutaj są optymistyczne bardzo. No. Dlaczego ja tak was tutaj przestrzegam i mówię? Właśnie, bo idzie coś dobrego, tak? Idzie dziesiątka kielichów, coś, co może zostać z wami na zawsze. Dać spokój waszemu domowi, waszemu po prostu życiu. I ta energia w postaci też tak jakby ludzi, a transformacji ludzi, że może ten ktoś przyszedł i wie, że coś niedobrego może spowodować, czy tak zwanie wchodzi z jakimś impetem, ale nie należy działać już zakładając, że przyjdzie i zrobi wam jakieś no, nie do końca fajną sytuację życiową. Bo tu idzie coś dobrego. Nie spieprzcie tego. Całuski, kochani moi. Do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne.